Nadciśnienie to choroba cywilizacyjna dwudziestego pierwszego wieku. O profilaktyce, leczeniu i zagrożeniach dla naszego zdrowia dyskutowano podczas pierwszej warmińsko-mazurskiej konferencji nadciśnienia tętniczego, którą objęła patronatem Warmińsko-Mazurska Izba Lekarska w Olsztynie.
Pani doktor, jaka jest idea dzisiejszego spotkania? Kogo zaproszono i o czym będziemy rozmawiać?
Idea spotkania była taka, żeby jak najbardziej rozpropagować problem nadciśnienia tętniczego, bo wiemy, że obecnie choroba ta dotyczy bardzo wielu osób i to coraz młodszych. Musimy się skupić na tym, żeby jak najwcześniej wykrywać nadciśnienie tętnicze, żeby jak, jak najlepiej leczyć. Dlatego konferencja ta jest skierowana głównie do lekarzy, lekarzy rodzinnych, lekarzy specjalistów, kardiologów, hipertensjologów, żeby mogli zdobyć bogate doświadczenie naukowe, żeby mogli podzielić się swoimi doświadczeniami z ekspertami, wysłuchać najlepszych, najlepszych ekspertów, hipertensjologów w naszym kraju.
Co mówią statystyki dotyczące diagnostyki i leczenia nadciśnienia tętniczego w naszym regionie?
Jest to problem bardzo powszechny. Choruje ponad miliard osób na świecie, w Polsce ponad trzynaście milionów, także choroba dotyka bardzo wielu, bardzo wielu osób. I co gorsza, chorują coraz młodsi. No niestety związane jest to z naszym stylem życia, bo jemy dużo przetworzonej żywności, tyjemy, uprawiamy bardzo mało wysiłku fizycznego. Dlatego ważne jest, żeby jak najwcześniej wykrywać nadciśnienie tętnicze, żeby, żeby wcześniej wdrażać leczenie, bo nie chcemy doprowadzić do powikłań nadciśnienia. Powikłania są bardzo groźne.
Nadciśnienie tętnicze. Dlaczego ta przypadłość, ta choroba jest tak groźna?
Nadciśnienie tętnicze, jeżeli jest nieleczone lub jeżeli jest leczone nieskutecznie, wtedy mówimy o niekontrolowanym nadciśnieniu tętniczym, nieuchronnie prowadzi do przyspieszonego rozwoju miażdżycy w, w obrębie obszaru tętniczego i wynikiem tego są różne epizody sercowo-naczyniowe, które mogą dotyczyć serca, mózgu oraz nerek. Jeżeli chodzi o powikłania nadciśnienia tętniczego, te najgroźniejsze, to niewątpliwie jest nim udar mózgowy, który jest najczęstszym powikłaniem choroby i który pozostaje również w związku z wysokością ciśnienia tętniczego. Im wyższe jest ciśnienie skurczowe i rozkurczowe, tym wyższe jest ryzyko rozwoju udaru mózgowego. Wreszcie kolejnym ciężkim powikłaniem nadciśnienia tętniczego jest rozwój zawału mięśnia serca, obecnie określanego jako ostry zespół wieńcowy, I wreszcie w nieco wolniejszym tempie rozwija się uszkodzenie nerek. Mówimy wtedy, że rozwija się niewydolność nerek. I musimy pamiętać, i to jest ważna informacja dla rodziców, że nadciśnienie tętnicze, i wiemy, to już z całą pewnością również może i dotyczy i rozwija się już nawet u dzieci. Dawniej sądzono, że wiekiem, kiedy pojawia się nadciśnienie tętnicze, jest wiek średni, około trzydziestu lat, trzydziestego roku życia. W chwili obecnej wiadomo, że już dzieci, które mają dziesięć dwanaście lat, mogą rozwijać nadciśnienie tętnicze pierwotne, samoistne, czyli takie, które towarzyszy danej osobie przez większość życia, jeżeli jest nieleczone.
Konferencja nadciśnienia tętniczego to jedno z wielu wydarzeń o charakterze edukacyjnym wspieranych przez Warmińsko-Mazurską Izbę Lekarską w Olsztynie. Wiele z nich ma charakter ogólnokrajowy. Na Warmię i Mazury przyjeżdżają bowiem lekarze z całej Polski.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.